Witajcie, to ja Fioletowa Gośka. Wcześniej właśnie już byłam w szpitalu i wy to na pewno widzieliście. No i właśnie wyszłam, uwolniłam się z wózka inwalidzkiego. Widzicie, że mam śpiwór, kanapkę i wodę. A to dlatego, że dzisiaj ruszam w góry na pieszo. W niektórych miejscach, w których będę chodzić, nagram, ale w niektórych, w których nie będę chodzić, nie nagram. Ale znam drogę, <laughs> ha. Pamiętam, że mam blisko szpital. Jak mieszkam w osiemnastce. No to sobie biegam. <laughs> Patrzcie, już blisko jestem. Trochę się przeszłam i nie widzieliście tego. No, ale to nic. Widzicie? Wiecie, księżyc. <gasps> Wiecie, teraz jest wschód. Coś tak czuję. Ale nie mam tutaj żadnej godziny. Ktoś wie, jak to zrobiłam? Bo ja mam taką tajemnicę przed wami. <laughs> Z takim czymś z lewym górnym rogu. Jak się gra w Brookhaven, to jest takie M, coś tam, coś tam, że teraz nie widzicie u mnie funkcji. I mam nadzieję, że tego nie kliknę, gdy będzie się nagrywać. Nieważne, co to jest. Już jestem, już jestem, już jestem. Chyba śpiew nie będzie potrzebny, jeśli jest wschód słońca. O, fa, fa, o. Sobie zjem kanapeczkę, miam, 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 miam. Uwielbiam kanapki. A wy? Mam nadzieję, że mi nikt nie wejdzie do pokoju. Na przykład moi bracia! Oni tylko kłopoty robią, moi bracia, serio. Teraz się wody napij. No dobra, patrzcie, jak pięknie i jaki widok stąd jest. Widzę całe miasto. Coś widzę, że jest coś poza miastem, jakieś tylko pola, pola, pola. No to będzie krótki odcinek, ja już kończę i kończę, bo wiecie, no. Teraz mogę sobie pospędzać, ale jeszcze się zobaczymy. Pa, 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 pa.